Cześć, witam was w dwudziestym szóstym odcinku na kanale Superkuba trzy tysiące C D. W dzisiejszym odcinku pokażę wam kolejną aktualizację roślin psiankowatych, a więc nie przedłużając, zaczynamy! Już na pierwszy rzut oka widać, że pomidory bardzo się zmieniły. Reszta nie za bardzo, tylko jedna miechunka tak podrosła. Jak na razie największe pomidory są gatunku Indigo Pear Drops, a najsłabsze to San Marzano dwa. Tutaj jest sporo takich słabszych, między innymi krakusy, kiwi, White Beauty, ale Black Prince są piękne. Również koktajlówki w małych doniczkach rosną bardzo dobrze. Bajaja, czyli karłowate też. Miechunki się nie, zbytnio nie zmieniły, tak samo jak bakłażany. No jeden tam trochę podrósł. Papryki również prawie bez zmian. Teraz zrobimy widok z góry. I jeszcze jedno, najprawdopodobniej jest to przedostatnia aktualizacja rozsady pomidorów. A więc subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Ja się z wami żegnam i cześć!